Koniec marzeń o Tauron Lidze. Enea Energetyk Poznań przegrał po raz drugi w serii z BAS-em Kombinatem Budowlanym Białystok i zakończył sezon.
Nie tak sobie to gdzieś tam układaliśmy i nie na to liczyliśmy dzisiaj.
Nikt się tego nie spodziewał. Apetyty wiadomo, że były dużo, dużo większe. Szacunek dla naszych przeciwniczek, bo były sportowo lepsze. Robiłyśmy co mogłyśmy, ale zabrakło, tak jak w tych poprzednich spotkaniach. Teoretycznie i statystycznie w niektórych elementach wychodziłyśmy lepiej, no ale czegoś brakowało.
Sobotni mecz przypominał przejażdżkę kolejką górską. Zaczęło się od wygranego seta gości do 24. Później to energetyczne złapały wiatr w żagle, wygrywając dwie kolejne partie do 16 i 20. Końcówka należała do zawodniczek z Podlasia, które najpierw doprowadziły do remisu w setach, by w decydującej piątej odsłonie zwyciężyć 15-12 i awansować do dalszej fazy.
Wiadomo było, że wygrana nasza zamyka całą tą rywalizację. Jeszcze mieliśmy w zanadrzu mecz jutrzejszy, tak? Więc dziewczyny bardzo chciały, to przede wszystkim nastawienie. Tutaj były super obrony z jednej i z drugiej strony, walczyły tak samo w Białymstoku, więc tutaj bardzo ciężki mecz. No i cieszy ta wygrana.
Przed sezonem klub z Poznania zapowiadał walkę o najwyższą klasę rozgrywkową. Brak awansu do najlepszej czwórki pierwszej ligi to spory zawód.
Nie takie były oczekiwania. Myślę, że przede wszystkim sportowo każda z nas chciała czegoś więcej, oczekiwała czegoś więcej, robiła wszystko, żebyśmy do tej czwórki się dostały. Będzie czas teraz na wyciąganie wniosków i żeby być po prostu mądrzejszym na przyszłość, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, jak to właśnie ma miejsce dzisiaj.
Myślę, że nie będę teraz wracał do sytuacji z całego sezonu, aczkolwiek no dzisiaj musimy to <clears throat> przyjąć na klatę, że przegraliśmy.
MVP sobotnich zawodów wybrano Julię Papszun. Oprócz Podlasianek promocję do turnieju finałowego zapewniła sobie także Ita Tools Stal Mielec. Dwie pozostałe rywalizacje rozstrzygną się w niedzielę.